trzydziestego pierwszego marca, sobota, tuż przed godziną siedemnastą na trasie Zielona Góra - Żary doszło do czołowego zderzenia dwóch samochodów. Kierowca granatowej Skody Octavia przekroczył dozwoloną prędkość. Z naszych rozmów z policjantami wynika, że jechał około stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Dodajmy, że warunki atmosfer- atmosferyczne na drodze były trudne. Padał deszcz ze śniegiem, jezdnia była bardzo śliska. Octavię wyrzuciło na zakręcie i bezpośrednio centralnie uderzyła w Mitsubishi. Kierowca Skody Octavii został ciężko ranny, ma poważne obrażenia między innymi klatki piersiowej. W ciągu kilkunastu minut na miejscu zjawił się śmigłowiec pogotowia ratowniczego i zabrał poszkodowanego do szpitala. Jak poinformowali nas policjanci, w ciągu godziny będzie, będziemy wiedzieć, czy, czy osoba przeżyje. Pasażerka ze Skody Octavii nie, nie odniosła cięższych obrażeń i podobnie dużo szczęścia mieli pasażerowie czarnego Mitsubishi. Kierowca lekkie potłuczenia, pasażerka skończyło się tylko na niegroźnym szoku. Objazd z Żar do Zielonej Góry będzie przez miejscowość Świdnica. Droga prawdopodobnie będzie zablokowana do godziny dwudziestej. W tym momencie jeszcze trwają procedury wyjaśniające okoliczności wypadku.